Po kilku miesiącach użytkowania przyjrzyjmy się Mi sześć od Xiaomi. sześć gigabajtów ramu, sześćdziesiąt cztery giga pamięci wbudowanej. Telefonik bardzo przyjemnie trzyma się w dłoni, pracuje bardzo płynnie, nigdy nic się tu nie zacięło, wszystko świetnie, aplikacje bez problemu się otwierają, nie trzeba na nic czekać. Jednakże, żeby nie było za pięknie, telefon posiada także wady, mianowicie jest okrutnie śliski. Po położeniu go na blacie jest się w stanie najzwyczajniej w świecie zsunąć. No i jeszcze jedna rzecz, która może przeszkadzać wielu osobom, brak złącza mini jack. No tutaj już niestety słuchawki na Bluetooth albo musimy jakąś przejścióweczkę zastosować. Co jeszcze mogę powiedzieć? Robi rewelacyjne zdjęcia, nie potrzeba już sobie aparatu ze sobą żadnego nosić. Dwie kamerki z tyłu, więc dużo fajnych efektów możemy uzyskać. W tej półce cenowej naprawdę godny polecenia, więc jeżeli ktoś szuka za takie pieniądze, to polecam Mi sześć jak najbardziej od Xiaomi.